Dzień dobry, witam Was po raz kolejny bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na przekąskę z ziemniaków, którą można robić w piekarniku i w grillu i do tego sosik czosnkowy. Jeśli spodoba Wam się to wideo, bardzo Was proszę, postawcie mi lajka, napiszcie mi komentarz, zasubskrybujcie mnie, wtedy ja będę wiedziała, że podoba Wam się moja praca. A teraz zapraszam do kuchni. Ja tutaj mam pięćset gram ugotowanych, podgotowanych, przepraszam, podgotowanych cztery minuty baby potatoes w mundurkach. Do oliwy z oliwek około, około trzech czterech łyżek dodaję jedną czubatą łyżeczkę ziół prowansalskich i jedną łyżeczkę suchego czosnku oraz sól. Mieszam to wszystko ze sobą. Ok, super. Ziemniaki wykładam na blachę w ten sposób. Następnie smaruję je oliwą z naszym czosnkiem i z ziołami. Proszę się nie martwić, bardzo dobrze, że oliwa spływa na boki, wtedy ziemniaki po-, podciągną ten, ten cały, te wszystkie przyprawy do siebie. Odstawiam na około pięć do dziesięciu minut. Cebulę kroję w pół krążki, nie za cienko, nie za grubo i rozkrajam ją na pół. Bekon. Wycinam z bekonu takie kawałeczki. Cebulę układam na każdym z ziemniaków. Następnie układam bekon też na ziemniakach.
Teraz wbijam w każdy ziemniak wykałaczkę, tak żeby to się nam fajnie trzymało. Teraz wstawiamy to do piekarnika rozgrzanego do stu siedemdziesięciu stopni na około trzydzieści minut. Nasze ziemniaczki podam z sosem, zwykłym sosem czosnkowym, czyli dwie łyżki jogurtu greckiego, jedna łyżka majonezu, koperek i dwa ząbki czosnku starte na drobnych oczkach. Sól, pieprz, każdy według swego smaku. Mieszamy. Gotowe. Nasza przekąska z ziemniaczków już jest gotowa. Tak wygląda. Mam nadzieję, że zagości to też w Waszym domu. A teraz dziękuję Wam bardzo za to, że byliście ze mną po raz kolejny i do zobaczenia następnym razem. Pa!